Witamy kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. Znajdujemy się w miejscowości Sośnicowice. Tu mamy przygotowaną kabinkę z gołąbkami. Pogoda, jak widzimy, fajna. Jest za piętnaście siódma, o godzinie około godziny siódmej. Planujemy rozpocząć wypuszczanie. Ja tu jeszcze pokażę lokalizację, tak jak ostatnio. Wejdziemy sobie tutaj. No, wejdziemy sobie. Tu została do naszego kontrolera przesłana lokalizacja. Czekaj, bo teraz wiesz co nagrywam. Lokalizacja i tutaj mamy, jak widzimy, tu naszą lokalizację, miejscowość Sośnicowice. Myślę, że to będzie odpowiednio widoczne. Jest za dziesięć. I tu widzimy Sośnicowice. Ja może jeszcze rozciągnę, żeby było fajnie widać. Zresztą chyba nie trzeba tu dużo przedstawiać. Ta okolica jest hodowcom znana, ponieważ tutaj też oddziały P Z H G P wypuszczają gołębie na tych polach w miejscowości Sośnicowice. No myślę, że tyle. Kabina zostaje właśnie w tym momencie przygotowana do wypuszczenia. No jak przygotujemy, to będziemy rozpoczynać wypuszczanie. No i widzicie, koledzy, jesteśmy już, dobiega godzina siódma, mamy pięćdziesiąt siedem, to tu jeszcze kolega dzwoni, muszę odebrać. No tu jeszcze kolega dzwonił z pytaniem. Jak słyszeliśmy, potwierdził, że pogoda jest super wszędzie. No i jesteśmy, tak jak mówię, w Sośnicowicach. Dalej my nie zmienili lokalizacji, mamy godzinę szóstą pięćdziesiąt osiem. No i będziemy rozpoczynać wypuszczanie. Jak widzimy, słońce już ładnie wysoko. Piękne, żółte, nie czerwone, także no miejmy nadzieję, że wszystko przebiegnie dobrze. Czekamy jeszcze minutkę. Ja może przejdę se z przodu samochodu, <coughs> ale tyle, żebym nie słyszał sygnał. <coughs> Odsuniemy się, żeby czasem te gołąbki nie uderzyły w nas. Miejsca mają tu naprawdę masę. Czekamy, aż się pojawi godzina siódma. Jest, prosimy o start. O, ruszyły.
O, dwa duże stada. O, ładnie z jednej, jak i z drugiej strony gołąbki poszły. No, poszły w trybie, można powiedzieć, natychmiastowym w kierunek. Nawet my ich nie zdążyli zauważyć. Także odejście było, trzeba powiedzieć, w miarę fajne. Pozdrawiamy wszystkich, dobry lot.